Tak, słucham.
Dzień dobry, czy ja się połączyłem z panią Alicją?
Tak, dokładnie.
Dzień dobry. Dzwonię w sprawie <clears throat> tych gównianych kolczyków, które ostatnio pani kupiła na Allegro.
No, powiedział.
<laughs> Ponieważ ja jestem ich sprzedawcą. <laughs> Tak, to znaczy ja je pani sprzedałem, o tak. Nie wie pani co,
No, wie pan, że ja w ogóle te ucha i włożyłam, one po zapięciu spadają z uszu, więc ja po prostu to gdzieś walnęłam.
rozumiem.
No,
Wie pani co, dzwonię, bo <laughs>
że takie gówno, no bo chciałam tak właściwie, no
<laughs> Tak, ale to...
kupiłam, chciałam założyć, a to tragedia.
Jasne. Rozumiem. Wie pani co, no bo my tych kolczyków sprzedajemy bardzo dużo i tak naprawdę nawet nie jesteśmy w stanie zweryfikować, a wiadomo, produkty te są z Chin i takie reklamacje, wie pani co, to my od ręki załatwiamy, od razu zwracamy pieniążki, to bo po prostu nie ma pani wyjścia, musi być pani naszym zadowolonym klientem. Po prostu taka polityka. <laughs> Taka polityka, więc paragon ani nic niepotrzebne, także oczywiście reklamacje całkowicie uwzględniamy, mówię, bo bierzemy pod uwagę to, że te kolczyki czasami nie spełniają aż tak.
Wie pan, bo najgorsze to jest to, że chciałam je założyć, a to po prostu no tragedia, nie? No jak one mają co chwilę z ucha spadać, no to ja po prostu to ściągnęłam i dałam sobie spokój.
Jasne. Tak, no dlatego mówię, taka nasza polityka, że od razu jak klient jest niezadowolony, to z automatu, no bo...
Wiem, bo pewnie zależy panu na tym, żebym usunęła ten komentarz.
A no to usunięcie komentarza, no to wcale nie ma rozmowy.
Mówię samo przed.
Tak, nie, no bo mówię, bo sprzedajemy takie właśnie kolczyki właśnie z Chin, no i mówię, i mamy taką politykę, że tak, że załatwiamy to od ręki, także ja mówię, ja zwrócam wszystkie środki za zamówienie, zwracam i jak już pieniążki dotrą, no to w międzyczasie tutaj złożę wniosek i dobra.
Rozumiem. Spokojnie, będę miała chwilę, to tam załatwię.
Super, super, to dziękuję wtedy.
Także super, fajnie.
Do widzenia.
No, dziękuję.
Jak Wam się podobała profesjonalna rozmowa z klientem na temat dotycząca reklamacji i usunięcia negatywnej opinii? Najważniejsze, że skutek został, moje rozmowy wszystkie tak wyglądają z klientami i właśnie i teraz stosunek pozytywnych komentarzy i negatywnych właśnie wygląda tak, że mam 5000 pozytywów, teraz mam 8 negatywów, zaraz będę miał 7, a z tymi 7 osobami po prostu nie udało mi się połączyć. Dzwonię, rozmawiam normalnie, rozumiem klienta, także temat jest praktycznie zawsze załatwiony. A tutaj jeszcze był ten komentarz, nawet się na uszach nie trzymają, takiego gówna już dawno nie kupiłam, szkoda, że wyrzuciłam paragon, nie polecam. Także tyle w temacie. Dzisiaj lekcja, jak prowadzić profesjonalną rozmowę z klientem. <laughs> Raporty fiskalne dobowe, 12 to był poniedziałek, 115 przesyłek, 5582 zł. Wtorek 98 przesyłek, ponad 5000 przychodu, no i środa 70 przesyłek, 3970 zł przychodu.
15, czyli czwartek, 59 przesyłek 2700 zł, potem 56 przesyłek w piątek 2600, no i pakowanie w sobotę 31 przesyłek 1478 zł. Oczywiście kurier znowu nie podjechał, także znowu jestem wkurzony, bo zacząłem się trochę reklamować tym, że wysyłamy również w sobotę, no ale nie wysyłamy w sobotę, bo nie podjeżdżają kurierzy. Dzisiaj zrobiłem awanturę znowu do przedstawicielki, napisałem maila, że ma to ogarnąć, bo jak nie, to no. Aktualny przychód osiągnął 983 tysiące złotych. Zbliżamy się do celu, czyli osiągnięcia miliona złotych przychodu i chciałbym od razu w tym momencie zapytać, zanim rozpocznę kolejną przygodę, no bo tutaj ten powiedzmy milion złotych osiągnę tam, nie wiem, w 450 dni, czyli pierwszy milion przychodu 450 dni. I tak sobie myślę, jakby miała wyglądać kolejna seria, czy Wam to odpowiada, że te raporty fiskalne dobowe Wam pokazuję praktycznie przy każdym odcinku, no bo chciałbym teraz stworzyć coś takiego, że będę zarabiał ten drugi milion i chciałbym zobaczyć, w ciągu ilu dni uda się osiągnąć ten drugi milion przychodów, no bo będzie wtedy jakieś ładne odniesienie, myślę, i ładny progres pokazany, że pierwszy milion przychodu to powiedzmy 450 dni, a na przykład już kolejny milion, no to na przykład 300 dni. I byłoby to, myślę, coś, znaczy ja sobie tak myślę, że to jest coś ciekawego. Dajcie mi znać, jak Wy uważacie, no bo chciałbym właśnie, żeby była jakaś taka, żeby było widać jakiś taki progres, no bo to jest dziennik pracy, a jak będę tylko co jakiś czas Wam gadał, gadał, no to nie będziecie widzieli, jaki moja firma osiąga progres. Nie wiem, czy mógłbym to pokazywać na przykład co 7 dni albo co 10 dni robić jakiś odcinek z podsumowania przychodu. No nie wiem, dajcie mi znać, jak Wy to widzicie, jakbyście to chcieli, czy Wam ta formuła, która jest aktualnie, odpowiada, czy mam coś zmienić. Teraz mój sklepik internetowy. Jestem mega, mega zadowolony ze sprzedaży, to znaczy mega zadowolony. No, sprzedaż tutaj dwie paczki w piątek, dwie paczki w sobotę, w niedzielę już 4 paczki, w poniedziałek już od rana jest jedna paczka. Także się pomalutku, pomalutku sprzedaje. Mówię, przypominam sobie moje piękne czasy sprzed 2 lat, jak stałem też pod paczkomatem z dwoma, trzema paczkami. No już się w tym temacie powtarzam, no ale chcę Wam pokazać, jak to aktualnie wygląda ta sprzedaż. Wychodzę cały czas na zero, ale praktycznie tak sobie myślę, że jak wychodzę na zero, to jest idealnie. Wiecie, buduję świadomość, pozyskuję nowych klientów i wydaje mi się, że jak będę przez te pierwsze tam 3 miesiące wychodził na zero za sklepem internetowym, to będzie ok. Jak nagle sklep zacznie troszeczkę więcej zarabiać, no to podniosę budżet reklamowy, będę podnosił, żeby cały czas wychodzić na zero. No bo na początku jak porządnie przywalę z reklamą, no to potem pieniążki już będą same leciały. Już nie będę musiał na przykład reklamować, no bo będę miał stałych klientów, stałych widzów na fanpage'u, także stałe jakieś tam konta, do których będę mógł zadzwonić, napisać, no i już będzie to po prostu wyglądało zupełnie inaczej.
No i teraz tutaj właśnie widzicie kampanie reklamowe na Facebooku. Facebook pobiera około 80 zł dziennie aktualnie za te kampanie reklamowe. No i te 80 zł dziennie jeszcze do końca miesiąca będzie pobierał. No i widzicie datę opublikowania 12 post i 13. Pierwszy post ma pięknie 17 tysięcy odbiorców. Aktywność dotycząca postu 2800. Porównywalna jest do tego postu powyżej. Posta postu. No i tutaj właśnie no, można to fajnie określić. Tutaj zasięg w tym pierwszym poście od góry 40 tysięcy odbiorców, reakcje 234, udostępnienia 130, komentarze 200. A ta kampania poniżej z kodem rabatowym do sklepu, tutaj jest jakieś tam udostępnień 13, komentarzy 19 i wiecie, i tak naprawdę przybyło już mi prawie 200 widzów do fanpage'a, no i te 200 osób jest zainteresowane tematem sznurków, tematem, to jest moje potencjalne 200 klientów moich potencjalnych. Jak będę wrzucał nowe jakieś tam posty dotyczące czy to nowych dostaw, czy to nowych produktów, czy to nowych promocji, no to jak będę z automatu wrzucał te rzeczy na fanpage, no to od razu będzie trafiało to do tych ludzi, którzy już są na tym fanpage'u, no i może się danym tematem na przykład zainteresują. I to na dzisiaj wszystko. Dziękuję, że byliście i tutaj zacytuję. Jak Wam się podobało, to zostawcie te wszystkie tam pierdoły pod filmem, czyli tego kciuka do góry, czy tam coś. Zostawcie pierdoły, o, może to będzie coś fajnego. Ktoś tam tak mówi, Odyn chyba, <laughs> co poszukuje, czasami go oglądam i on zawsze mówi, zostawcie pierdoły. Myślę sobie, że jak ja będę tak też mówił, no to będzie ok. Czyli zostawcie pierdoły, jak macie chęć, jak Wam się podobało, jak Wam się nie podobało, to w sumie też zostawcie pierdoły, żebym widział.